No, mam nadzieję, że pójdzie dobrze, wiesz. Ale powiem ci, że fakt faktem, że w tej ostatniej rundzie tak ci kolesie tak naparzali, ale ty strzelali dobrze, nie? Trzeba im to oddać, nie?
Nie, wygrał koleś, który się za dużo nie odzywał. Rozumiesz?
Aha, na tym...
To jest to, nie?
Secure the area. Keep the bombs protected.
To jest właśnie to, nie? Że to jest kurwa.
Gdzie ta bomba jest pieprzona? Aha, tu. O kurde, my jakiś pokojach dziecięcych w ogóle buszujemy, tak?
10 seconds remaining. 5 seconds to insertion.
Dobra.
Bomb location secure.
Mamy tak dosyć ciekawie obstawione.
No jedyne wejście to jest tym głównym holem, gdzie mają przerąbane, ewentualnie oknami. Oknami w teorii też gorzej, nie?
Ja mam okna mam zaminowane.
No ale jak podłożą ładunek, to zniknie ten twój ten.
Op 4 has located a bomb.
A zlokalizowali bombę, czy nie? Bo nie wiem.
Tak, ale tylko B. Ale olać to. Są nad nami.
Jak robiliśmy licencję na broń, to po 3 piwach można było strzelać? Halo?
Można.
A kurde, co oni naszych tak robią, okonia? No jak on mnie zabił? On rozbijał ten deseczki i mnie trafił w łeb. Idealnie, stary.
A bomb has been located by Op 4.
Miałeś wybrać serwer przedszkolny.
Coś jest, nie widzisz? Gramy jak w przedszkolu.
Kurde, dostałem w ryja nawet nie wiem kiedy.
One friendly remaining.
No, akurat przeładowywałeś.
Op 4, last operator standing.
O, zajebiste miejsce. 1 na 1, nie?
<laughs> Ale ciekawie się zapowiada, co?
Taka normalna chyba ekipa. Nie wytrzymał, poszedł. No. Moim zdaniem na A, ale trudno powiedzieć.
Ja pierdoczę, młodzi gniewni.
Uruchomił chyba drona, nie?
No, no, no. Ale, kwacz, kurde, nie dopadł go.
Kurwa mać, ty. Mocno go ranił na pewno.
No, no, no.
To racja. Ale jeszcze nie rozbraja, więc ja bym nie wychodził. Czas gra na naszą korzyść.
No. Oczywiście. Ja bym nawet uciekł, bo nie zdążą rozbroić dwóch bomb w...
Down to 15 seconds.
No. Schowaj się tu, kurde, w ten kącik i tyle, nie?
10 seconds to go. Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it.
Ale
Za
5 seconds remaining.
wtedy widzisz...
późno!
A, patrz.
Źle zrobił, bo za późno on to podłożył.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Trzeba było czekać.
On uciekł. Uciekł, kurwa, widzisz?
No. Ale wydaje mi się, że niepotrzebnie wbiegał, bo on 15 sekund do końca było chyba, nie? Ale kto wie, jak ja bym zagrał, nie?
Fucking hacker. Ty, ale zobacz.
A czemu tak myślisz?
No.
Może tylko ten killcam był taki, wiesz, bo to nie... Ta gra nie jest taka doskonała.
We need to locate a bomb.
Dobra, rypiemy. Co będzie, to będzie.
A zawsze tak mówisz. Jest typek.
Gdzie?
Kurde.
Na pewno gdzieś na dole są i to blisko.
Tak.
Ale kurde.
Słyszę.
Insertion in 10 seconds.
W piwnicy mogą być?
Jest gość od pulsu. Jest gość od pulsu.
5 seconds before insertion.
No, no, no.
The defuser is now secured.
Jeden dron nam został.
You must locate and defuse a bomb. The defuser is no longer in your possession. Bomb has been located. The defuser has been recovered.
Kurde, jakaś wrona tu przeleciała koło mnie. Korakała.
Kurwa, już?
O coś z tobą?
Pojebali nas goście.
O kurde, na samym dole jest typek. Tam był typek. Nie wchodź tam. Tam był typek, leżał ostatnio.
Wiem, wykryto mnie nawet.
Some serious drywall work coming up. Here we go. Stay back. Cluster charge deployed.
Ale fuks.
You must recover the defuser.
Uuuu.
Jest typek, jest.
The defuser has been secured.
Mają pulsa. Jaggera, no to jest Jagger, to jest on od tych łapania, nie?
O kurde, ale mi przed lufę wbiegł.
A to ty żyjesz?
<laughs> No, jakoś się udało. Co ty kurde tu kminisz, typku?
Glas. Glas ma dobrze. Nie, wiesz co? Pa! Ach! Prosto przed glazem jest jeden enemy. Arek, przed tobą też.
Ja wiem, tu gdzieś, nie?
Nie.
Nie!
O tak, tak, tu.
Czekaj, ale muszę mu dupsko pilnować.
Tak.
No to kurde nie mogę.
You have dropped the defuser.
Dobra, to już lepiej odpierdolić wszystkich, nie? Po defuser nie idź. To nie ma sensu.
On zabił Glaz tutaj, typa?
Nie wiem. Nie. Po lewej masz wroga na bank. Tak na 99%, nie? I tego się boję.
Liczę na to, że wyjdzie, wiesz, bo będzie chciał Glaza zabić.
Nie. Po lewej te drzwi, co są po twojej lewej. Wiesz co?
Tu, nie, tu.
O tak.
No ja wiem, ale jak to nie jest puls, to może będzie chciał go zabić.
Puls nie żyje.
No to bomba.
Ale macie 20 sekund, Arek. Dobry pomysł.
15 seconds remaining. 10 seconds.
Masz wyjścia.
No kurwa.
5 seconds remaining.
Dobry pomysł, tylko amunicji ci zabrakło.
Time limit reached.
No.
<laughs>
Nie, to faktycznie za długo człowiek czekał, nie?
No. Pomysł był dobry.
Nie, ja dopiero jak ty mi powiedziałeś, że jest 20 sekund, ja dopiero skapnąłem się. Bez sensu to czajonko, nie?
No.
Dobra. <clears throat> A to my już przegraliśmy? Tak? Naprawdę? Dwie rundy?
Rundy, nie?
Uuu. A czemu oni tak dobrze grają?
Trochę mamy pecha.
Od 15 tysięcy gier?
No.
Secure the bombs.
Jest ten. Kamizela.
Dobra.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Kurwa mać.
Co znowu?
To jedzie ten jebany.
Ich trzech zostało.
No.
Down to 10 seconds. 5 seconds to insertion. Bomb located by Op 4.
Będzie to będzie. Z góry. Nad bombą A.
Ja pierdoczę, ty, byłem między górą a tarczownikiem ze schodów schodził. Nie, fajnie to... Znaczy ja byłem w złej pozycji, o tak. Ale z drugiej strony czemu tam siedziałem, nie?
Op 4, last stop standing.
Błyskowiec, uważaj, żeby ci flaszem nie piznął. Na dwie flanki, jak go weźmiecie, to jest szansa.
A gdzie on jest?
Nie wiem.
U góry.
Nie ma znaczenia, 2 minuty czekamy.
Op 4 has deployed a defuser. You need to destroy it.
O cholera. Tu jest gdzieś, to podłożył. Tu jest.
Located the defuser. Destroy it.
O. Uda się, uda się, co?
Friendly disabled the defuser.
O, ja pierdoczę, ale było, co?
Uff. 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 <laughs>
<laughs> Napierdaczaliście.
Ja. Kurwa mać. Czyli, patrz, zabiliśmy kolesia, ale defusor działał, no.
Działo, działo, no.
No. Incredible. Dobra, próbuję Glaza. A tam. Raz coś innego. Będzie to będzie.
No co, oni na pierwszym piętrze niby?
We need to locate a bomb.
<clears throat>
Dobra. <clears throat> Parter albo pierwsze.
Na pierwszym nie widzę ich, wiesz?
Parter, parter, już widzę. Jest kapka.
Jak jest tam więcej ludzi, to do
Medic.
10 seconds before insertion.
dół, nie?
Co?
Jak jest więcej ludzi, to raczej na dole.
No.
5 seconds to go. The defuser has been recovered.
90% na dole.
You must locate and defuse a bomb.
Kurwa. Dok.
Ktoś tam był? Stał?
Jo, Doki się postawił, skurwiel.
Loading new magazine.
Ale zjebałem, nie? Mina, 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 mackors. Mina. Widzisz? O, dobra.
Nie, ja widziałem tą góry.
A się Dok, kurwa, postawił. Ja pierdolę, jestem zły.
<laughs> No, życie, no.
Się kurwa postawił, nie? Ja myślałem, że już nie żyje, nie?
Oho! Tu ktoś jest. Myślałem, że ktoś po lewo był, a to takie wybuchy były.
A?
I co?
The defuser is no longer in your possession.
O cholera! Z góry dostałeś?
To jest?
Czy to ty?
Ja nie.
Nie. U góry po drabinie jest typek.
Naprawdę?
No, tam po drabinie. Nie ma co podnosić tego, mamy przerąbane. Z góry filuje.
A. Załatwiłeś go?
Nie.
Uciekł.
You located a bomb.
Darek.
Trzeba brać dyfuzor, nie ma co.
No.
The defuser has been secured.
Gdzie jest ta bomba? Chłopaki znaleźli bombę?
Na dole. Na dole.
To jest?
Wysadzam.
Dobra.
Ale koleś tak czy inaczej jest u góry. Masz fleszę?
Nie. Jeżeli jest u góry, ja ryzykuję i idę do góry, dobra?
Dostaję z góry, dostaję z góry.
No to idę do góry. Ryzyk fizyk. 38 sekund. Lepiej zajebać.
Jest u góry, ja tu będę mu się filował nogami. Strzelał do mnie. Strzelał do mnie znowu. Ja będę tu filował i będę... O kurde, zabił mnie.
You have dropped the defuser. 15 seconds left.
Za bardzo filowałem. Doktorek.
10 seconds. Friendly, last operator standing.
Kurwa.
Zgubiłeś się. Ty, ja myślałem,
Nie no, szukałem.
5 seconds remaining.
że ty jesteś koło niego, wiesz, i tak też się za bardzo wychylałem. No moja wina, tam zdecydowanie.
You're out of time.
No trudno. Meczowy.
Nie mam pomysłu na tą grę, ci powiem totalnie.
<laughs> A biorę pulsa. A co? No nie mam jeszcze dobrze go wyposażonego, ale... To będzie, to będzie. <laughs> Mamy róbkę, kapczana, Jaggera.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Idziesz jutro do roboty?
Co?
Idziesz jutro do roboty?
No, idę, idę.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Kurde, nie trafiłem go.
To jest to.
10 seconds remaining.
Nie wiem, jak oni mogli mnie wykryć.
5 seconds to insertion.
Wziąłeś ten?
To.
Op 4 has located a bomb.
Pancerz.
Wziąłem.
<clears throat>
Idą do góry. Bezpośrednio idą do góry. Jeden nasz leży na amen.
No nie wierzę, że go nie zabiłem, ale jaja.
To jest?
Wszedł oknem, ty nic mu nie zrobiłem. No dobra, zrobiłem mu, ale niewiele. Przecież to jest trup, był idealny, no. Masakra, źle zagrałem totalnie. Nienawidzę tej rozgrywki, ci powiem tak. Uważaj, u góry na...
One friendly operator remaining.
Właśnie.
Lepszą mieć amunicję do tego pulsa. Źle zrobiłem, no ale trudno.
Mission critical. Bomb defuser activated.
O kurde. Nie, masakra,
Bench.
All friendlies were eliminated.
masakra.
Mission failure.
No trudno.
Nie potrafiłem się odnaleźć, naprawdę.
Tak to żeśmy myśleli.
Uuuu. <laughs>